Siema, dziś odpowiemy sobie na zarzuty, które mi zarzucono, ale najpierw intro.
Osoba, do której dzwonisz, ma w tej chwili wyjebane. Spróbuj zadzwonić później.
A więc zostałam oskarżona o pisanie takich wiadomości, co oczywiście jest nieprawdą. Widać, że to jest przerobione komputerowo, napletowo i chuj wie jak. A te screeny są tak przerobione, że to widać. Teraz nie znajdziecie tych zdjęć, bo są lost media. Ja nigdy bym nie prosiła o jakieś stópki fuu. Jakby ja nie jestem oszustem ani jakimś konkiem, to byłoby na tyle z mojego wytłumaczenia. Mam nadzieję, że jestem czysta i nikt mnie nie będzie o nic podejrzewał. A teraz spójrzcie na prawdziwe screeny. Tak wyglądała rozmowa, bo to co widzieliście to fejki. Chciałam się skupić na tym screenie, bo jak widzicie tutaj są dowody na tego kogoś i to nie ja zrobiłam nic złego, tylko ta osoba chciała napisać coś wulgarnego. To jest niedopuszczalne, jakbyście nie widzieli to te słowo w czerwonym kółku.
Ela tá cheia de tesão, eu vou te fuder com amor. Mina linda safadinha, arregaça esse popô. Vai, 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 vai,
Ja pierdolę, co ja robię. A sponsorem dzisiejszego odcinka jest...
Ja uważam, że burgery są zdrowe, ponieważ mają warzywa i ogórki, które są zdrowe, i mam sto siedemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu i wygrałem wybory prezydenckie.
Welcome back to my channel, and today I am gonna talk in English every time when I get greeting.
A więc skoro reklamę mamy za sobą, chciałam poruszyć jeszcze jeden temat. Popularny youtuber Cikakaka Gagatek ewentualnie Chiwas napisał do mnie ze swojego sekretnego konta. Cikak Hacker. Na szczęście sytuacja opanowana i Cikak was nie szakuje, ponieważ nawróciłam go na dobrą stronę. Widzicie, jaka dobra jestem, tamte screeny były fejkiem, a tutaj tylko potwierdzenie mojej dobroczynności. Dobra, a teraz edit o najlepszej parze.
In English every time when I get greeting from my friend.
Dogadamy. Pani policjantko, zapnij mi kajdanki. Pani policjantko, weź mnie do sypialni.
Puszka k***a ta, którą musiałam zszywać zszywaczem, bo mi się naciągła jak guma w majtach waszego starego.
A więc na koniec możecie zobaczyć, jakie pierdoły dostaniecie za te wakacyjne zadania. Wiem, że pewnie każdy już to zebrał, ale jebać. No i dostaliśmy takie wakacyjne ciuchy, nie są brzydkie, ale nie urywają dupy Syberyjczyków. A więc to byłoby na tyle, mam nadzieję, że ktoś obejrzy ten filmik X D D w końcu po dwa miesiącach coś nagrałam. Dobra, pa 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 pa.